Witam Was, docent Polskie Minibrowary.pl, stanowisko Widawy. Gracie u siebie, jak zwykle na WFDP, ale dzisiaj pięciolecie właściwie, albo przedwczoraj.
Gramy u siebie.
Pięciolecie.
Właściwie to jest takie pięciolecie naszego coming outu poza browar, bo w rzeczywistości pierwszą warkę wybiliśmy 7 marca 2012 roku. Natomiast Wrocławski Festiwal Dobrego Piwa był dla nas, jeszcze ten na Leśnicy, był dla nas pierwszy festiwal, na którym jakby pokazaliśmy się na zewnątrz, przyjechaliśmy.
A nie Żywiec?
Nie, nie, bo Wrocław był wtedy wcześniej, bo był w maju.
Tak. W czerwcu był Żywiec, tak jest. Bo my się poznaliśmy...
My w Żywcu, chwilę później na Birofiliach pomagałeś mi nosić nawet kegi, mimo swej wątłej postury.
Kurczę, to nie pamiętam jakoś... Dobra. No, do wątła to było takie określenie. Smukłej, slim, slim.
O tak, smukły, slim, slim, fit.
Wojtuś, o piwie będziemy rozmawiać, natomiast refleksje. 5 lat. Jak to patrzysz na to?
Wiesz co, wiesz co, to jest tylko 5 lat, tak można powiedzieć, a z drugiej strony to jest kosmos, co się wydarzyło w ciągu tych 5 lat, jak bardzo się polski świat piwny zmienił w przeciągu tych 5 lat, bo my...
No ale nie mówmy może o całym rynku, tylko mówmy to w kontekście Widawy, bo jednak 5 lat, no to ty jesteś tutaj weteranem na równi, zobacz, no wtedy Artezan, 2012, debiutował.
Tak, oni na birofiliach.
Tak.
Tuż po nas.
Ty oczywiście debiutowałeś jako browar, można powiedzieć, restauracyjny, prawda?
Pinta... To ciekawostka, bo my żeśmy debiutowali we Wrocławiu na festiwalu na jednym stoisku z Alebrowarem. Bo...
Kurde, nie pamiętam tego.
Tak, na tym samym stoisku co Alebrowar to prowadziła jedna firma, bo to nie byliśmy my osobiście, że tak powiem. Bo nie mogliśmy jeszcze wtedy, ktoś tam nas wystawiał. Byliśmy na tym samym stoisku co Alebrowar i zaczęło się tak niefortunnie, że ci ludzie, którzy sprzedawali nasze piwo i nam, i Alebrowarowi nie zapłacili.
<laughs>
<laughs> Trzeba było potem te pieniądze odzyskiwać drogą prawniczą, tak.
Czyli zaczęło się jak zwykle.
To było jakieś przekleństwo tej branży, wiesz.
Zaczęło się jak zwykle, jak to w Polsce. No dobra, no ale powiedz to z własnej perspektywy. 5 lat. Myślisz, że chyba to się... Znaczy nie chcę ci tutaj nic sugerować, no mów.
Znaczy, po tych 5 latach widzę, że... Bo wiesz, że ja robię różne rzeczy. Po tych 5 latach wiem, że chciałbym robić tylko browar, nie? Że to jest to, co mnie zafascynowało i...
No właśnie, różne rzeczy, czyli na przykład jesteś dostawcą słodów na Polskę Best Malz, Beczek, czyli nazwa firmy?
No jest beczek, to jest Bruserwis, słody i beczki.
Bruserwis, prawda? No. A, no właśnie, Bruserwis.
Jest Bruserwis, słody i beczki, jest gospoda pod czarnym kurem.
Moment, moment, bo...
Przepraszam, nagrywamy.
Jest gospoda pod Czarnym Kurem, czyli restauracja. No i jest browar Widawa, w którym ja się czuję najlepiej. Ja pracując w browarze wypoczywam, wiesz?
Czyli potrzebujesz teraz menedżerów, którzy ogarną pozostałe.
Resztę.
Słuchajcie, od razu oferta pracy.
Tak jest. Jeśli ktoś jest zainteresowany, zapraszam.
Managementem w Brew Service lub w gospodzie. A no ale to nie masz zasobów u siebie, żeby szukać?
Wiesz co, ciężko, ciężko jest z zasobami ludzkimi. Zwłaszcza jeśli chodzi o pracę w kuchni. W sensie kucharzy i tak dalej.
Hi to
A mamy...
O.
Widawa Brewery.
Hi.
You're live on Facebook.
Yes, we are also live.
A.
<laughs> Hi.
Interview right now too.
Cheers.
So it's Harinda from the United States.
Jest. O, to jest coś niesamowitego, co się wydarzyło
<laughs> To jest incepcja. <laughs>
w ciągu tych 5 lat. To jest między innymi wyjście na świat, nie? Poznanie niesamowitych ludzi, wiesz.
Na zdrowie.
Na zdrowie. To jest poznanie niesamowitych ludzi. Tutaj mamy Herlindę, z którą się spotkałem na Rate Beer Best. Mamy Henlu z RPA, który waży w Hiszpanii. Poznaliśmy się gdzieś tam w Portugalii. To jest ten świat piwny, wiesz, poznanie, wejście w to, to było niesamowite.
Tak.
To jest coś bardzo, bardzo pozytywnego na przestrzeni tych 5 lat. A co przed nami? No wiesz, cały czas
Invited me here in the first.
pracujemy nad rozbudową. Ja myślę, że to koniec tego roku to będzie rozpoczęcie już takich prac.
No właśnie, ta dostawka tam od strony stadionu będzie?
Tak. Będzie, zwiększymy swoje moce ponad dwukrotnie. No, będzie grubo, będzie ważenie codziennie.
No ale czekasz na tą zgodę chyba odnośnie budowlanej, prawda?
Tak.
No to już od roku chyba czekasz.
No, tam jest zawikłana sprawa z naszym urzędem gminy.
Mhm.
Chcą się chwalić swoimi przedsiębiorcami, którzy odnoszą sukcesy w Polsce i za granicą, natomiast no, nie bardzo chcą im chyba iść na rękę.
Nie, ale to jest świetna wiadomość, że plany są na podwojenie mocy. Świetnie, rewelacja.
No. Tak będzie, mówię, obiecuję wam.
Jestem troszkę...
Na pewno zaprosimy docenta z kamerą, jak będziemy wstawiać nowe tanki.
Tak, natomiast dzisiaj to, co mnie troszkę zmartwiło, jest premiera Chill Kanapy, czyli legendarnej Chill Kanapy, które pojawiło się i pojawiła się tylko na kranie, bo słuchajcie, nie ma gdzie usiąść na stanowisku Widawy.
Tak, chill kanapa jest tylko na kranie.
Gdzie jest Chill Kanapa, ja się pytam.
A chill kanapa niestety nasz Ford Transit, którym zawsze przyjeżdżamy na festiwale i z niego wyciągamy tą chill kanapę, niestety pojechał w trasę do Niemiec i wróci dopiero jutro. Także, ale z drugiej strony, jak sam widzisz, taki mały multitap żeśmy otworzyli dzisiaj. Znaczy właściwie wczoraj. Zobaczcie, 16 kranów.
Po raz pierwszy na stanowisku Widawy <laughs> wielokran ustawiony na stanowisku. <laughs>
16 kranów.
No piw, 5 piw.
Zobaczcie jeszcze tą kolejkę, no to jest szacunek, to jest szacunek. Haha.
Cześć Ola. Jeszcze 5 piw od kolegi z browaru Jakobsland Brewers, Henlu Swart.
Hello.
No.
You can talk also English, English, English Afrikaans. Original South African brewing in Spain.
Yeah, in Galicia, Santiago, Compostela.
Galicji.
Like I said earlier to Elena as well, we met, Wojciech and I met in Aveiro, and then in Berlin also we came up with the idea of collaboration.
Mm.
Tak, i to jest właśnie piwo uwarzone kolaboracyjnie.
So you know, your collaborative brew has won on the blogger competition.
One today, yeah.
Yeah, we're very happy.
So <laughs>
<laughs>
To jest ten porter.
we vote for the beer, and the Imperial Baltic Porter has won.
Yeah.
So congratulations.
Thank you very much.
Więc to jest też część obchodów naszych piątych urodzin. Warzenie na całym świecie kolaboracyjne, bo one jeszcze będą, to się jeszcze nie skończyło. I tworzenie tak pięknych piw jak to, które mam tutaj w kieliszku, czyli Origen, imperialny porter.
Świetnie. Słuchajcie, życzymy Wojtkowi minimum kolejnych 5 lat tak dobrej passy, no rozbudowy przede wszystkim browaru i no Wojtuś, tylko żeby zdrowie, bo zdrowie jest najważniejsze w tym biznesie.
Dziękuję ci.
Także
Słuchajcie, docent jest dla mnie bardzo ważną osobą w polskim krafcie.
no, absolutnie.
Jest człowiek legenda. Poznałem go wtedy na Birofiliach 5 lat temu. Było coś niesamowitego. Jaraliśmy razem szlugi, pilnował mi kegów. W ogóle ja tam pojechałem, byłem najpierw z kolegą, potem byłem sam i ktoś mi musiał pomóc. A w ogóle ten świat w ogóle mnie wciągnął od razu, wiesz, bo ja tam praktycznie poznałem wszystkich w Żywcu wtedy.
Prawda, ta społeczność, nie?
Tak, ta społeczność mnie od razu, wiesz, tak jakoś od razu zostałem, wiesz, przeniknąłem do środka.
O to chodziło.
I praktycznie no to wszyscy jakoś stamtąd jesteśmy, nie? Z tych świętej pamięci birofiliów.
Oczywiście.
Więc za te 5 lat oby
Za Widawę, za Wojtka. For a good beer.
wszystkiego dobrego. Na zdrowie.
Ching ching.
<laughs> Na razie.
Saud.
Salud.
Salut!